Zalety w niezwykły sposób przewyższają wady.
No jakoś to się kręciło. <laughs> Te kopie wędrowały, kina grały i do momentu, kiedy prawie całkowicie kopia została wyeksploatowana. Pod koniec to już stan techniczny tej kopii był w opłakanym stanie. Tu jeszcze trzeba zaznaczyć, że do Polski nie docierały tak często nowe kopie. To były kopie gdzieś tam zgrane, które u nas zostały obrobione technicznie, wgrane napisy na kopie i one wędrowały do naszych kin. Jedne były w lepszym, drugie w gorszym stanie.
Po pewnym czasie, jak gdzieś tam pojawi się pęknięcie w taśmie, to kinooperator to wycina, przycina. W związku z tym nagle są jakieś przeskoki. Kopia, która miała 2 godziny, nagle okazuje się ma godzinę 40.
Jeszcze inny rodzaj kłopotów z taśmami brał się z tego, że te szpule były ponumerowane, projektory wyświetlały film parami i było tak zwane przejście. Trzeba było lewy projektor, który wyświetlał akt numer 1, zatrzymać i płynnie uruchomić drugi projektor, który wyświetlał taśmę numer 2, a taśma numer 3 była w tym czasie zakładana na projektor pierwszy. Zagrożeniem właśnie była tak zwana zamiana szpul. No, ja byłem kiedyś jako młodzieniec na Hamlecie, w którym kinooperator pomylił szpulę i oglądaliśmy najpierw środek, potem koniec. Jeżeli ktoś nie czytał Hamleta, to już kompletnie się nie mógł zorientować, o co w tym dziele Szekspira chodziło. I tak samo było na festiwalu z filmem Pan Tadeusz Andrzeja Wajdy, że kopia trafiła do nas na 3 minuty przed projekcją. No i nagle się okazało, że trzeci akt jest wyświetlany jako piąty, a drugi jako pierwszy. No.
Myślę, że dla przeciętnego widza cyfra jest bez porównania lepsza. Ze względu na stabilność obrazu, ze względu na brak zadeszczeń, ze względu na większą ilość barw, którą ona oferuje.
Różnica zasadnicza polega na tym, że w momencie Kiedy programuje się kina, jeśli to jest film na taśmie filmowej, to wiadomo, że on idzie z kina do kina. Czyli jedno kino musi skończyć grać, żeby mogło zacząć na tej samej kopii kino następne. Problem polegał w dużej mierze na tym, że tych kopii premierowych nie było wcale tak dużo. Natomiast w czasach, kiedy ja zaczynałam, kin, które obsługiwałam, było 156.
Takie maksimum, które ja pamiętam, to były okolice 100 czy 120 kopii przy jakimś tam superhicie typu Terminator. Można było oczywiście bawić się w przewożenie tej kopii pomiędzy poszczególnymi kinami, które musiały znajdować się w jakiejś takiej rozsądnej odległości, tak zwane pendlowanie. To była rzecz stosowana bardzo często, jeżeli był tytuł atrakcyjny.
Między Gdańskiem a Sopotem kopie jeździły codziennie, na okrągło, ponieważ no już Kino Polonia czy Bałtyk w Sopocie nie dostawały kopii premierowo, bo tych kopii było coraz mniej.
Cyfra daje możliwość praktycznie natychmiastowego wprowadzenia filmu do dystrybucji właściwie na całym świecie. I mamy już kilka przykładów tytułów, które zostały wprowadzone globalnie.
No i to, co cyfra przyniosła, to to, że niezależnie od tego, gdzie znajduje się kino, czy to jest Gdynia, Gdańsk, czy Warszawa, czy przepraszam, no Łeba, czy Ustka, jeśli kino ma projektor cyfrowy, może grać razem z Warszawą, nie ma żadnego problemu. Dostęp do premierowego tytułu jest natychmiastowy.
Niebagatelna też pewnie jest tutaj kwestia ekologiczna, bo dzisiaj niezwykle ważna sprawa, ale proszę sobie wyobrazić, w Stanach Zjednoczonych na przykład film wchodzi w 3000 kopii. Każda kopia analogowa waży około 30 kg. To jest 30 kg tworzywa, które trzeba w jakiś sposób zutylizować razy 3000 i razy ileś tam tytułów w skali roku. Jakie to są ilości, a teraz jeszcze na całym świecie. Jeżeli spojrzymy na tę sytuację, no to rzeczywiście niezwykłe ilości materiału, który trzeba było jakoś tam wyprodukować i zutylizować później.
Ja bym przywołał taki eksperyment, którego nie byłem świadkiem, ale który najlepiej świadczy o tym, jak bardzo dynamicznie zmieniała się technika cyfrowa w ciągu paru lat od wejścia kopii cyfrowych. W Paryżu był taki zjazd międzynarodowy, na którym był mój ówczesny następca i na tym zjeździe z całego świata tam było, nie wiem, ze 2-3 tysiące szefów i kierowników kin.
Pokazano im nową wersję filmu na kopii cyfrowej, jednego, drugiego, trzeciego, czwartego. I powiedziano tak: proszę Państwa, oglądacie kilka filmów, dwa, być może trzy z nich są na taśmie, a dwa lub trzy z nich są na kopii cyfrowej. Bardzo prosimy o wypełnienie ankiety, które są na cyfrze, a które są na kopii, na taśmie. Proszę Państwa, wynik tego eksperymentu był zdumiewający. Granica błędu była w granicach 50%, to znaczy kompletnie nie do odróżnienia stała się po paru latach swojego istnienia kopia cyfrowa od kopii filmu na taśmie. Dokonało się to między innymi przez całą masę zabiegów, to też zabawne, nakładania filtrów, zmiękczania, pracy w postprodukcji, przy korekcji barwnej, I nagle się okazało, że można zrobić film, który imituje taśmę właściwie lepiej niż <laughs> sama taśma.